Dzień dobry, nazywam się Antoni Wadowski i dzisiaj co świt skorzystałem z okazji, by nagrać filmik o zwykłym Affinity. Jako że na naszym kanale jakiś czas temu pojawił się filmik o Affinity Duo, który cieszył się bardzo dobrym odbiorem wśród Państwa, zdecydowałem, że dzisiaj, nie zważając na niską temperaturę, nagramy filmik o Affinity klasycznym. Affinity może filmik trochę spóźniony, chociaż na naszym kanale jakiś czas temu pojawił się filmik o Affinity, jednak ze względu na problemy z dźwiękiem zdecydowałem się, że dzisiaj nagramy ten samochód jeszcze raz, a okazja jest bardzo dobra, no bo model, który stoi za mną, to model na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, więc Affinity wprowadziło w nim kilka usprawnień, o których powiem. Kilka słów o samym pojeździe. Występuje on w dwóch wariantach. W wariancie zbudowanym na Peugeocie i w wariancie zbudowanym na Fiacie. Wariant zbudowany na Fiacie jest droższy, zaczyna się od czterystu sześćdziesięciu jeden tysięcy. W porównaniu z czterystu dziewiętnastoma tysiącami za Peugeota wydawać się może, że jest drogo. Jest drogo, jednak we Fiacie w standardzie dostajemy dziewięciobiegowy automat, dostajemy silnik stusześćdziesięciokonny, dostajemy reflektory w pełni LEDowe, dostajemy system multimedialny dziesięciocalowy. W obydwu samochodach, czy to w Peugeocie, czy to we Fiacie, na ten moment dostajemy też w podstawie pakiet bezpieczeństwa. Tyle jak chodzi o podwozie. Zmykajmy do środka, bo jest naprawdę zimno. Zmierzając bardzo szybko do środka, chcę jeszcze zwrócić uwagę na jeden element. Jest to klasyczne dla Affinity poszerzenie. Poszerzenie, którego na pierwszy rzut oka nie widać, jest bardzo estetycznie wkomponowane w ścianę boczną, jednak z każdej strony daje nam po około siedem osiem centymetrów przestrzeni użytkowej wewnątrz pojazdu. Tymczasem otwórzmy już drzwi i wsuńmy się do środka. I tutaj zwrócę uwagę na to, co się zadziało w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim. Jest to nowy stopień wejściowy. Dawniej w Affinity stopnie wejściowe automatycznie rozkładały się po otwarciu drzwi. W tym sezonie mamy do tego przycisk. Otwieramy wtedy, kiedy my chcemy, a nie wtedy, kiedy chce zrobić to samochód za nas. Kolejną różnicą jest też ogrzewanie zaworu wody szarej. W poprzednich sezonach tego nie było. W tym sezonie ogrzewanie tego zaworu jest już w standardzie. Tak jak mówiłem, na polu jest bardzo zimno, jednak w środku jest ciepło. Jak przystało na kampera, którego rodowód, którego gdzieś tam jacyś przodkowie w jego krwi płynie szwedzkie D N A, jest przystosowany do zimnych temperatur. Oznacza to, że mamy tutaj podwójną podłogę. Tak samo zresztą jak w Affinity Duo. Podwójna podłoga w blaszaku jest ewenementem. Mamy też dość dużą izolację ścian bocznych. Mamy podgrzewane i izolowane zbiorniki wody szarej i wody czystej. Mówiąc już o zbiornikach, zbiornik wody czystej sto dziesięć litrów, zbiornik wody szarej jest to sto litrów.
Jesteśmy w szoferce. Tu wielkich nowości nie ma. Fiat nas nie zaskakuje. Jest to Fiat poliftingowy. Wszystkie Affinity budowane na Fiacie oczywiście są na Fiacie poliftingowym. W przypadku Peugeota Boxera, stąd między innymi trochę niższa cena w stosunku do Fiata, ze względu właśnie na to, że podwozie Peugeota wciąż czeka na lifting, który Fiat już otrzymał. Ale w szoferce znajdują się zaciemnienia. Zaciemnienia szyby przedniej, zaciemnienia szyb bocznych. Jest to w standardzie. Tak samo jak i moskitiera drzwi głównych wejściowych do całego kampera też jest tutaj standardem. Kawałeczek jej, by zobrazować, jak to wygląda, wysunę. Przejdźmy do najciekawszego, myślę też i dla Państwa, elementu Affinity, czyli rozkładania przedniego łóżka. Łóżka, które jest rewolucyjne, jak chodzi o całą branżę. Nikt wcześniej nie wpadł na taki pomysł. Tutaj czapki z głów dla pana Jacka Jaskota. Po transformacji niczym filmowy Transformers otrzymujemy łóżko piętrowe. Góra przeznaczona jest raczej dla albo bardzo lekkich podróżujących, albo dla dzieci, limit wagi to osiemdziesiąt kilogramów. Natomiast dolny pokład już bez przeszkód może posłużyć dla każdego podróżującego. Tu żadnych limitów wagi nie ma. Jak Państwo widzieli, rozkładanie zajmuje dosłownie chwilę. Proces nie jest skomplikowany, szybki, więc jest to na pewno rozwiązanie, które bardzo wyróżnia blaszaki marki Affinity. Za kanapą, tudzież łóżkiem, znajduje się kuchnia. Kuchnia zorganizowana jest na planie litery L. Posiada dwa palniki zlewozmywak, ale rzeczą najważniejszą jest właśnie ten kształt. Litera L zazwyczaj w blaszakach nie występuje. Jest to kolejna nowość, którą pan Jacek Jaskot wprowadził do Affinity. Dzięki temu po przeciwnej stronie znaleźć się mógł ciąg z szafeczek, gdzie zmagazynować możemy niezbędne artykuły, które podczas wypoczynku urlopu są nam wiadomo, że potrzebne. Zazwyczaj w blaszakach kuchnia jest lokalizowana tutaj. Mała zmiana, a zmienia tak wiele. W kuchni znajduje się też lodówka dziewięćdziesięciolitrowa, oczywiście z zamrażalnikiem. Lodówka jest kompresorowa, więc działa tylko i wyłącznie na dwanaście woltów, cały czas bardzo wydajnie. Za kuchnią znajduje się łóżko w układzie francuskim, czyli w kącie pojazdu, o szerokości stu dwudziestu dziewięciu centymetrów i długości stu dziewięćdziesięciu dwóch centymetrów. Dodatkowo możemy wyposażyć to łóżko w funkcję podnoszenia, dzięki czemu za naciśnięciem jednego przycisku unosimy łóżko.
I możemy pod nim przewozić na przykład rowery. Do tego służy nam ta oto demontowana deseczka. Rower po długości jest w stanie się tu zmieścić, a my możemy nad rowerem spać, bo łóżko jest bardzo stabilne, nawet w tej wysokiej pozycji. Nad łóżkiem znajduje się okno dachowe. W jego miejsce zamówić możemy akcesoryjną klimatyzację marki Truma, ale obok tego w standardzie dostajemy w pojeździe dwa wentylatory z funkcją wyciągu i nadmuchu. Jeden z nich znajduje się nad kuchnią, drugi natomiast znajduje się w łazience, gdzie tej pary bardzo dużo się produkuje podczas ciepłych kąpieli. A propos łazienki, przeeksplorujmy ją. Standardowo znajduje się w niej ubikacja. Również do dyspozycji mamy rozkładaną umywalkę. Pomysł z rozkładaną umywalką według mnie jest świetny, bo dzięki temu na czas prysznica składamy ją i mamy zdecydowanie więcej miejsca. Jeżeli mówimy o prysznicu, to należy rozłożyć zasłonki, zasłonki plastikowe, przezierne i teraz mamy dogodną przestrzeń, by móc wziąć prysznic. Kilka słów o wykończeniu i designie wnętrza. Klasyczne dla Affinity zestawienie kolorów, białe fronty i mahoniowe wykończenia a la drewniane. Wszystko jest rozświetlone oświetleniem ambientowym L E D owym. Wszystko w tym samochodzie jest w technologii L E D owej, nie znajdziemy tutaj żarówki. Kolejna kwestia to rozsiane po aucie detale, które służą ergonomii. Po pierwsze jest to na przykład uchwyt na ręcznik. Z kolei z drugiej strony mamy klipsik, który służyć może jako na przykład haczyk na zakupy. Jeżeli zdecydujemy się, w tym miejscu może pojawić się też wysuwana szuflada, z tym, że wtedy musimy zrezygnować z rozkładanego łóżka z przodu. Kilka słów o tym, o czym się mówi teraz bardzo dużo, elektryfikacja. Tutaj nie będziemy mówić o tym, że będzie to zaraz samochód elektryczny, ale w środku kilka nowinek technologicznych z zakresu właśnie prądowego występuje. Między innymi jest to możliwy do zamówienia wyświetlacz do kontrolowania wszystkich urządzeń w pokładzie L C D. Z kolei również mamy do dyspozycji w tym aucie w standardzie ładowarkę indukcyjną w części dziennej. Następnym gadżetem, znaczy nie gadżetem, może też wielką zaletą tego samochodu jest akumulator LiFePO cztery. Oczywiście jest to skrót chemiczny, akumulator litowo-żelazowo-fosforanowy, chyba dobrze, e, który wyróżnia się między innymi niższą masą, ale też i nie zasiarcza się. Tutaj w standardzie mamy taki akumulator, oczywiście możemy zwiększyć za dopłatą jego pojemność aż do dwustu amperogodzin.
Zestawić akumulator ten możemy z akcesoryjnymi panelami fotowoltaicznymi o mocy dwieście dwadzieścia, dwieście siedemdziesiąt oraz trzysta dwadzieścia watów. W tak miłym otoczeniu możemy zjeść posiłek w cztery osoby, jednak Affinity przemyślało pewne kwestie i zdecydowano się na dodanie możliwości wydłużenia stolika w wersji na rok modelu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Oczywiście jest to opcja wymagająca dopłaty, jednak stolik może być zdecydowanie dłuższy, tak by osoba siedząca naprzeciwko mnie w komfortowy sposób miała stolik przy sobie i nie musiała się do talerza nachylać. Kilka słów o tym, w co ten pojazd warto wyposażyć. W moim odczuciu warto zabezpieczyć się na wypadek blackoutu i zamontować mocne panele fotowoltaiczne dwieście siedemdziesiąt bądź trzysta dwadzieścia watów. Kolejnym elementem, na który warto zwrócić uwagę, są poduszki pneumatyczne tylnej osi, rzecz nieoceniona podczas długich tras. Również, e, warto skusić się na piętrowe łóżko z przodu, bo to też jest opcja dodatkowa. Z rzeczy, które również mogą nam pomóc, to oczywiście zwiększona pojemność akumulatora, większa niezależność. Następną wartą uwagi pozycją może być soft close drzwi głównych wejściowych. Nie musimy nimi czaskać, automat dociągnie je za nas. Oraz nowinką z mojej perspektywy bardzo atrakcyjną na ten sezon jest, y, modem L T E wraz z routerem, w którym możemy doposażyć pojazd i zestawić to z telewizorem Smart T V, dzięki czemu możemy sobie nawet na największym pustkowiu oglądać Netflixa czy to inne streamingowe platformy. Równocześnie do prezentacji Affinity odbywają się targi w Poznaniu, gdzie mam nadzieję się z Państwem spotkamy, że odwiedzą Państwo nasze stoisko, oglądną polską premierę Affinity M, Affinity na Manie oraz kilka innych bardzo ciekawych propozycji, które dla Państwa przygotowaliśmy. Zapraszam też Państwa do odwiedzin naszego nowego centrum karawaningowego, naszego nowego salonu dedykowanego tylko i wyłącznie pod kampery i przyczepy w Warszawie przy ulicy Mszczonowskiej dwadzieścia cztery, gdzie mam nadzieję wkrótce się już zobaczymy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.